Siema, dzisiaj sobie gramy w jakby taką grę, że sobie porozmawiamy. Ja już dzisiaj sobie bo, y, dużo grałem w tą grę. Zostawiacie subskrypcję, łapkę w górę. No i zaczynamy. Ogólnie zrobiłem już level trzeci, pograłem sobie chwileczkę. Okej. Postaramy się jakby zrobić dookoła świata, ale to nie jest jakby co nasz cel. Okej, lecimy, cyk. Oj, nie wyszło. O, o, prawie wyszło dookoła. Cyk, to trzeba tak złapać. Ajajaj. Kurczę, bele, coś nie chce wyjść. O, cyk, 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 złap. O. Ale ogólnie tutaj trzeba też tak jakby zniszczyć tamtą ściankę chyba. Tak o, podbić dwa razy, ale nie jestem... Dobra, kurczę. Dobra, lecimy dalej. Kurczę. Cyk. Dobra, cyk. A nie, to trzeba to zniszczyć. To jest ciężkie, kurczę, bele, to jest ciężkie, naprawdę. Bo cyk. Ole, trik, cyk. Słopanie. Okej. Już tak, aj, ajajaj. A pierw złapię piłkę, pierw dookoła świata. Postaram się zrobić. Okej, okej, okej. Złap tą piłkę, no. O, kurczę.
Don't matter. Hold on. Ooh.
Bo nagrywa. Dobra. Lecimy dalej. Cyk, cyk. Oj, aj. Cyk, cyk, cyk. Aj, cyk. Prawie wyszło. Cyk. Okej. O, o, o. Mam jej. Proszę, proszę. Jest. Udało się. Level complete. O. Dobra, lecimy. O, nie, może to jest... A to będzie chyba prosty, ale... O, bo to chyba będzie proste, bo wystarczy tylko... Ajajajajaj, trzeba tak podbić i liczyć na to, że się tak fajnie odbije. Chyba o to chodzi. A, albo, albo nie. Dobra, wiecie co, ja zaraz y, jakby skończę, bo będę musiał iść gdzieś. O kurczę, bele. Już wiem, o co w tym cho- chodzi. Dobra, lecimy dalej. Cyk. Dobra, ja wiem, cyk. To będzie najlepszy sposób, żeby to... A, dobra, po prostu wiecie co ja wiem. Będę to tak trzymał jakby w rogu. I to będzie chyba najlepszy plan prawie.
Trzy sekundy. Eee, chwileczkę, trzymam to. Pięć sekund. Dobra, wiecie co, ja na chwilę... Wiecie co, ja już kończę, tylko jeszcze ostatnia próba i ten... Yy, no. Kur... Dobra, wiecie co, ja już na dzisiaj skończę. Ostatnia próba na zrobienie. No dobra, ta ostatnia próba. Kurde, laga miałem, także to się nie liczy. Także, no, lecimy. Cyk, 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 dawaj, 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 dawaj. Dobra, wiecie co, ja już na dzisiaj skończę, także pa, pa.